O, jesteście nareszcie. Siadajcie. Dziś przedstawię, jak ugotować lepieja. To jest oczywiście nasze zdanie. To są dwa wersy. Pierwszy wers zaczyna się od słowa lepiej lub lepsze. Drugi wers zaczyna się od słowa niż, niźli. Każdy wers ma po 8 sylab. W pierwszym wersie zawarta jest lepsza alternatywa od jakiejś możliwości kulinarnej zawartej w drugim wersie. I lepiej albo lepiuch gotowy. Lepiej ulepić lepiucha, niż wyłowić z barszczu ucha. Każdy może ulepić takiego lepiucha. A jak się nie uda, to może być gorzej. Gorzej nie czytać lepiuchów, niż kleić coś do paluchów. Czesne za dzisiejszy odcinek w postaci serduszek na cześć Wisławy Szymborskiej. Proszę uiścić na Facebooku Nowych Mediów.